No realnie rzecz biorąc, to myślę, że temat jest zamknięty. Związki wojewódzkie no, dały sobie czas do 11 maja, jak gdyby na podjęcie ostatecznej decyzji, ale w kuluarach no, śledzę te wszystkie wiadomości gdzieś w internecie i czytam wszystko, co jest możliwe i trzeba sobie powiedzieć uczciwie, że to myślę, że to jest tylko odwlekanie w czasie, a decyzja myślę, że już jest podjęta i po prostu tej ligi nie uda się niestety dokończyć tego sezonu wiosną. Takie jest moje odczucie. Chciałbym się mylić, ale myślę, że po prostu no, jest to nie do zrobienia.
Anulujemy sezon, czy zostawiamy tabelę w takim kształcie i kończymy w takim kształcie, jakim jest po jednej kolejce rundy rewanżowej?
Absolutnie nie chciałbym anulowania, bo to by świadczyło o tym, że pracą, którą wszystkie kluby wykonały, jak gdyby poszłaby nadaremne. To uważam, że to by było nie w porządku. No są te pomysły, żeby zrobić awanse bez spadków, czyli jak gdyby no, zrobić najlepiej relatywnie wszystkim zespołom, tak, żeby nie było degradacji lub żeby nie było poszkodowanych, tak, lub jest też pomysł, żeby były awanse i były spadki, także no nie mnie to jak gdyby rozstrzygać.
No, żeby nie było poszkodowanych, tak?
Jedno jest pewne, przy zielonym stoliku nigdy w 100% żaden klub nie będzie jak gdyby usatysfakcjonowany. Taka jest prawda, jeśli nie jest to, ta rywalizacja nie jest na boisku, także to jest jasne. Moim zdaniem no, ciężki orzech do zgryzienia ma myślę te związki. Ciężko powiedzieć, no, co wymyślą, ale uważam, że jeśli chodzi o granie, no to jednak chyba to się nie uda.